Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku podcastu na kanale Dobre Miejsce. Dzisiejszy odcinek, tak jak kilka poprzednich, będzie skierowany do rodziców i nauczycieli, czyli do wszystkich, tak? <laughs> Moich słuchaczy. I będzie dotyczył rozwoju osobistego i pana Leo Buscaglii, czyli znowu Wam przeczytam kolejny już fragment książki autorstwa Buscaglii, Leo Buscaglii, pod tytułem Radość życia, wydanej przez Gdańskie Wydawnictwo Psychologiczne w tłumaczeniu pani Ewy Wojtych. Zapraszam do posłuchania. Około 7 lat temu przeżyłem coś niezwykłego. Zdecydowałem się sprzedać wszystko, co miałem. Zrobiłem coś, co ludzie uznali za całkowite szaleństwo. Sprzedałem to, co w naszej kulturze ma wartość. Wieże, płyty, książki, polisę ubezpieczeniową, samochód. Zgromadziłem trochę pieniędzy i przez 2 lata podróżowałem po świecie. Większość tego czasu spędziłem w Azji, ponieważ o tej części świata wiedziałem mniej niż o jakiejkolwiek innej. 2/3 świata nie należy do Zachodu. Ci ludzie myślą inaczej, czują inaczej i pojmują inaczej. Kiedy wyrywamy się poza nasz zachodni świat i dowiadujemy się, że są takie miejsca, w których ludzie nie słyszeli nawet o Jezusie, to możemy się wiele nauczyć o sobie i o ludzkim losie. Są miejsca, w których mieszkańcy nie mają pojęcia, o czym my, ludzie z kręgu zachodniej kultury, myślimy, co czujemy i czym się zajmujemy. Z tymi właśnie ludźmi wchodzimy w konflikty. Ich słowa nie są naszymi słowami. Ich uczucia nie są naszymi uczuciami. A przecież wiele się nauczyłem, podróżując po tych krajach. Nauczyłem się czegoś wyjątkowego w Kambodży. Znajdowałem się właśnie w Angkor Wat, podziwiałem wspaniałe buddyjskie ruiny. Widok był wspaniały. Ogromne głowy Buddy pożerane przez wielkie drzewa z huśtającymi się małpami. Wszystko dzikie, otwarte i piękne. Ruiny, o jakich nam się nie śniło. To dla nas całkowicie nieznany świat. Spotkałem tam Francuskę, która pozostała w Kambodży po opuszczeniu tego kraju przez Francję. Powiedziała mi: wiesz, Leo, jeżeli naprawdę chcesz poznać Kambodżę, to nie przesiaduj w tych ruinach. Wszystko to jest ładne, piękne, <clears throat> ale zostaw to i przyjrzyj się ludziom. Zobacz, co robią.
Teraz jest najlepszy czas, bo zbliża się pora monsunów i styl życia się zmienia. I dodała, pojedź na Tonle Sap. Może pamiętacie z geografii, że to jezioro zajmuje spory obszar kraju. Ludzie robią tam coś ciekawego. Kiedy nadchodzą monsuny, ulewa zmywa z powierzchni ziemi domy i wszystko, co ludzie posiadają. Dlatego wszyscy pakują się na tratwy, po kilka rodzin na każdą. Kiedy nadchodzi deszcz, tratwy się podnoszą i ludzie żyją sobie dalej, tyle że razem. Tak się zastanawiam, czyż nie byłoby pięknie, gdyby niektórzy z nas przez 6 miesięcy w roku mogli żyć razem. Wiem, co sobie teraz myślicie. Kto do diabła chciałby zamieszkać z moim sąsiadem? <laughs> Ale kto wie, może to właśnie byłoby piękne. Pomieszkać z sąsiadem, na nowo odkryć, jak to jest polegać na innych i jak dobrze jest czasem powiedzieć komuś: potrzebuję cię. Wydaje się nam, że dorośli ludzie muszą być niezależni i nie powinni nikogo potrzebować. Właśnie dlatego wszyscy umieramy z samotności. To cudowne być komuś potrzebnym. Wspaniale jest potrzebować i być w stanie powiedzieć drugiemu człowiekowi: potrzebuję. Nie mam żadnych zahamowań, by przyznać, że potrzebuję was wszystkich, każdego z was. Cały problem w tym, że nasze ścieżki spotykają się rzadko. Moje doświadczenia są najwspanialsze, gdy ścieżki się przecinają, a dwie istoty ludzkie mogą się porozumieć. Cóż, w Kambodży uczą się tego wcześnie od samej natury. Natura jest świetnym nauczycielem. Powinniśmy jeszcze raz przeczytać Waldena. Ten pierwszorzędny fragment. Boże, stanąć na krawędzi śmierci i przekonać się, że nigdy się nie żyło. Pomyślcie o tym. Wracając do tematu. Pojechałem tam na rowerze. Pomyślałem, że pomogę tym ludziom przeprowadzać się na tratwy, stanę się częścią ich społeczności. Francuska, z którą rozmawiałem, roześmiała się i powiedziała: pewnie, pomóż im. Co było do przenoszenia? Natura nauczyła ludzi, że jedyne, co każdy z nich posiada, znajduje się pomiędzy czubkiem głowy a spodem stóp.
On sam. Żadnych rzeczy. Ludzie nie gromadzą rzeczy, ponieważ monsun przychodzi co roku, a oni nie mają gdzie ich przechowywać. Nie mogłem nie zadać sobie pytania, a ty, Buscaglia, co byś zrobił, gdyby w Los Angeles miał nadejść monsun? Co byś zabrał? Kolorowy telewizor? Samochód? Spluwaczkę, którą dostałeś od cioci? Jest tylko jedno, co musimy zabrać. Siebie. Mieliśmy niedawno w Los Angeles potężne trzęsienie ziemi. Mój dom został poważnie zniszczony. Sufit w pokoju dziennym się zawalił, kominek zapadł się pod własnym ciężarem. Nie było wody i tak dalej. To doświadczenie nauczyło nas nagle, jaką wartość mają rzeczy. Pokazało nam na nowo, że rzeczy są głupie, a tym, co mamy, jesteśmy my sami. Wyszedłem na zewnątrz, wszystko naokoło się waliło. Właśnie świtało. W ogrodzie za domem mam wspaniałe, wielkie drzewo brzoskwiniowe. Stało tam i kwitło jak szalone. Nagle w ułamku sekundy uświadomiłem sobie, ten piękny świat będzie nadal istniał, z tobą czy bez ciebie, człowieku. Warto było przeżyć trzęsienie ziemi, żeby sobie to znowu uprzytomnić. Filozofowie i psychologowie powtarzają to od lat. Jesteś wszystkim, co masz. Dlatego dbaj o to, by być najpiękniejszym, najczulszym, najcudowniejszym i najbardziej fantastycznym człowiekiem na świecie. Dzięki temu wszystko przetrwasz. Pamiętacie Medeę ze wspaniałej greckiej tragedii? Pamiętacie ten fragment, kiedy wszystko zostało zniszczone i pada pytanie: Medea, co pozostało? Wszystko przepadło, wszystko zniszczone. A ona odpowiada, co zostało? Oto ja. Kobieta dla ciebie. Jak to co pozostało? Wszystko pozostało. Ja pozostałam. Możesz coś z siebie dawać innym dopiero wtedy, kiedy ponownie uświadomisz sobie, jak ważne jest to, by szanować i kochać samego siebie. Kiedy zrozumiesz, że wszystko wypływa z ciebie. To ważny etap, ponieważ jeżeli dzisiaj nie lubisz siebie, to możesz przecież na nowo się polubić. Możesz stworzyć nowego siebie. Możesz to zrobić. Jeśli nie podobają ci się dekoracje, wśród których żyjesz, zburz je. Zbuduj nowe. Jeżeli nie lubisz aktorów, z którymi grasz, pozbądź się ich. Znajdź nowych. Jedno jest pewne. Musisz to zrobić. To należy do ciebie. To jest najważniejsze. I gdybym nawet miał już nic więcej nie powiedzieć, to i tak byłbym przekonany, że coś wam dzisiaj zostawiam. Powrót do siebie.
Saint-Exupéry, francuski pisarz, w jednej ze swoich przepięknych książek stwierdził: być może miłość, a jeżeli chcecie, możecie zamiast słowa miłość podstawić kształcenie, polega na tym, że delikatnie prowadzę cię z powrotem ku tobie. Nie uznaję żadnej definicji miłości, ale ta wydaje mi się najzdrowsza ze wszystkich, jakie znam. Być może miłość polega na tym, że delikatnie prowadzę cię z powrotem ku tobie. Nie ku tobie takiemu, jakim chciałbym cię widzieć, ale takiemu, jakim naprawdę jesteś. Nie wiem, czy znacie księgarnię City Lights w San Francisco. To niesamowite miejsce. Jeżeli kiedykolwiek będziecie w San Francisco, to musicie tam zajść. 3 piętra samych książek w miękkich okładkach. Nie sądziłem, że na świecie jest tyle książek w miękkich okładkach. Mają tam również dział zupełnie wyjątkowy. Wydają rękopisy zwykłych ludzi, takich jak ja i ty, sfrustrowanych poetów i sfrustrowanych pisarzy. Jedna część to sama poezja. Można tam przyjść i powielić swoje wiersze, zszyć je, postawić na półce i zostawić. Za 5 centów na pokrycie kosztów papieru. A potem ludzie kupują je i naprawdę czytają. Spacerowałem między półkami i zobaczyłem książkę o naprawdę zaskakującym tytule. Została wydana w zaledwie 500 egzemplarzach. Za chwilę opowiem, jak to się stało. W każdym razie tytuł był następujący. Nie jestem profanacją, nie jestem satysfakcją, nie jestem może kompetentna, ani majętna, ale jestem. Już samo to wystarczało, by książka wyskoczyła z półki i uderzyła mnie prosto w twarz. Pomyślałem, punkt dla ciebie. Otworzyłem książkę. Okazało się, że jej autorką była pewna młoda dama, podpisująca się jedynie imieniem Michelle. Napisała wiersze i sama sporządziła rysunki. Przeglądałem książkę tak, jak zawsze to robię, opuszczając wstępy i wskakując prosto w sam tekst. Jeden z wierszy przyciągnął moją uwagę. Szczęście moje nie w tobie, lecz we mnie, bo może za chwilę już ciebie nie będzie, bo nic nie widzisz we mnie poza swoim cieniem. Pomyślcie o tym w odniesieniu do roli nauczyciela. Nie umiem być szczęśliwa, zmieniając się dla ciebie. Nie chcę, byś był dla mnie surowy za to, że nie twoje myśli rodzi moja głowa i nie twoje światy widzą oczy moje. Nazywasz to buntem. Kiedy miałam własne zdanie, powtarzałeś, to nie tak, kochanie.
Ja nie próbuję mieszać w twojej głowie, bo wiem, jak bardzo się starasz być sobą. Ale nie mów mi, kim mam być, nawet przez chwilę, bo ja również chcę sobą być. Tylko tyle. I posłuchajcie jeszcze tego. Śladu nie zostawiasz w pamięci. Przezroczysta, mówiłeś o mnie. Więc czemuś życiem mym zakręcił, żeby kim jesteś sobie udowodnić. Pomyślcie o tym jako nauczyciele. Pomyślcie o tym jako kochankowie, jako obywatele, jako matki i ojcowie. To dotyczy wszystkich. Śladu nie zostawiasz w pamięci. Przezroczysta, mówiłeś o mnie. Więc czemuś życiem mym zakręcił, żeby kim jesteś sobie udowodnić. A potem cofnąłem się, żeby sprawdzić, kim jest Michelle. Oto, co znalazłem we wstępie. Michelle, byłaś z nami tak krótko, zanim wybrałaś dalszą drogę poprzez zasnutą mgłami plażę. Był rok 1967, a ty miałaś zaledwie 20 lat. Pozostawiłaś 25 wierszy. Zbyt trudno ci było sobą być, tylko tyle. Mamy nadzieję, że te wiersze zostały przedstawione w takiej formie, w jakiej sama byś sobie życzyła. Jesteś tu. Kochamy cię. Potrzebujemy cię i obiecujemy pamiętać, aż do chwili ponownego spotkania. San Francisco, lipiec 1969 rok. Drugą cechą kochającej osoby jest to, że nie stosuje etykietek. Człowiek jest, jak wiecie, stworzeniem niewiarygodnym, absolutnie niewiarygodnym. Robi cudowne rzeczy. Ma wspaniały, twórczy umysł. Stworzył czas, ale potem pozwolił, by czas nim rządził. Muszę spoglądać na zegarek, ponieważ o pewnej godzinie mamy przerwę na kawę. A o pewnej godzinie ma być lunch. Wybija 12. Nie jesteś głodny, ale jesz, ponieważ jest 12. Siedzicie w klasie. To dotyczy zarówno podstawówek, jak i szkół średnich. Jesteście niemal w transie. Dzieje się coś fantastycznego. Nagle dzwoni dzwonek i wszyscy wychodzą. Wybiła 7, przykro mi, muszę iść. Jeżeli w twoim gabinecie siedzi matka, szlochająca i zgrzytająca zębami, ale ktoś inny na ciebie czeka pod drzwiami, to musisz powiedzieć do tej kobiety: przykro mi, ale muszę przerwać pani opowiadanie. Do zobaczenia jutro o godzinie 8:04.
W naszych szkołach kierujemy się takimi zasadami. O 9:00 sprawdzamy obecność. Od 9:05 do 9:45 mamy język ojczysty. Od 9:45 do 10:30 matematykę. Klasa może być czymś naprawdę zafascynowana, ale nauczyciel mówi: dobry Boże, już za 15 dziesiąta, kończymy, teraz matematyka. Nikt się nie uczy według czasu, nikt się nie uczy według przedmiotów. Teraz nie czas na arytmetykę, teraz nie czas na ortografię. Uczymy się wszystkiego naraz. Wiemy o tym, ale wciąż popełniamy te same błędy. Teraz otwórzcie swoje umysły na ortografię, a teraz na wielkie odkrycia geograficzne. Niech żyją wielkie odkrycia geograficzne. Tak właśnie postępujemy. Tworzymy czas i wpadamy w jego sidła. Tworzymy też słowa. Słowa miały dać nam wolność. Słowa miały umożliwiać porozumiewanie się. Tymczasem stały się klatkami, w których zostaliśmy uwięzieni. Buckminster Fuller opowiada: bardzo głęboko ugrzęzłem w słowach, których nauczyli mnie inni. Wreszcie postanowiłem zamieszkać w chicagowskim getcie z dala od rodziny i przyjaciół. Tam przez 2 lata oczyszczałem swój umysł ze słów i szukałem takich, które są dobre dla mnie, żebym mógł mówić słowami własnymi, a nie cudzymi. Co za fantastyczne stwierdzenie. Teraz uwielbia słowa, jednak my jesteśmy więzieni przez słowa. Jeżeli jesteś osobą pełną miłości, to będziesz panować nad słowami. Nie pozwolisz, by słowa panowały nad tobą. Ich znaczenia będziesz się uczył dzięki własnym doświadczeniom. Nie będziesz po prostu wierzył temu, co powiedzieli inni. Kochani, odkładam książkę Leo Buscaglii na przyszły raz. <laughs> Tak, to jeszcze nie koniec oczywiście tych odcinków z Leo Buscaglią. Zostawiam Was, mam nadzieję, w takim nastroju refleksji, inspiracji, tak, pomyślenia o własnym miejscu na naszym świecie, o własnej roli ojca, taty, mamy, nauczyciela, no ale w sumie nie tylko, tak? Po prostu taka ogólna, ogólna refleksja nad tym, nad sensem właściwie, tak? Nad sensem bycia tutaj. Moi drodzy, wszystkiego Wam dobrego życzę. Weekend tuż, tuż. Ciepła w sercach. Ciepła w sercach, spokoju w sercach, dobrych relacji, dobrych chwil z rodziną lub samemu. Różnie bywa. A my się słyszymy w przyszłym tygodniu, czwartek, piątek. Zobaczymy, jak mi czas pozwoli. Tymczasem wszystkiego dobrego. Zostańcie zdrowi i spokojni.